Witam, ja jestem CookieCrafter i witam was w drugim odcinku z naszej serii Minecraft Survival. Ałasz!
Sorry, to było na F5.
No, na moim serwerze i dzisiaj wybierzemy się do cave'a. Ja osłaniam przed potworami i Flag kopię. Właśnie, wraz ze mną jest Flag, przywitaj się.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie. A ten piękny skin, który ma CookieCrafter, jest zrobiony oczywiście przeze mnie, no bo któż by inny.
Tak. No, któż by inny. Czekaj, ja wezmę 12 pieczonych steków. Znaczy nieupieczonych.
A ja mam 5 upieczonych. Dobra, idziemy do tego cave'a, idziemy.
I podzielę się.
Tam był... Chodź, chodź za mną.
Czekaj, prowadź, bo ja nie pamiętam, gdzie to było.
Za mną. A, głowa mnie boli od słuchawek.
Łopa Gangnam Style.
Dobra, już ogarnij. Czekaj, gdzie to było?
Dobra, ja cię zaprowadzę.
Nie, tu jest ta góra, to nie było tutaj. A, dobra, to już wiem. A, tutaj jest.
Matko, ile kościaków. Widziałem przed chwilą.
O! O, o matko, abym się... Już by było po mnie, człowiek. Ej, słyszę siebie znowu.
Czekaj, to... Tak może być?
No.
Ja lecę tak na hama.
O!
Mogę?
Człowiek, uważaj. Tam jest woda, więc w sumie można by było tam skoczyć. Czekaj, czekaj, przesuń się. Kopsnij na mi kobla jednego. Dobra, już sobie sam kopsnąłem. O matko, ręką chciałem rozwalić koło. Jesteś?
Czekaj, skaczę do wody, bo mam bardzo dobrą sytuację, okej?
Znowu siebie słyszę. Przycisz sobie te słuchawki.
Ale ja nie mam słuchawek, ja mam na głośniku.
Znaczy głośniki.
Czekaj, słyszę zombiaka? O, widzę.
Ups. Co?
Nie, widziałem zombiaka.
Ojej, ojej, oj, ścięło mnie, ścięło mnie.
Creeper! A, mogę go wysadzić?
Tak, możesz go nawet wysadzić, bo to jest cave, więc to...
Jest, zabił mi się.
Weź dalej te głośniki.
Czekaj, bo tam widziałem ten.
To jest straszne.
Złoto.
Ej, weź ogarnij te głośniki. Proszę cię.
Teraz?
No, teraz jest dobrze.
Ja tu normalnie schodzę, a ty już skaczesz w ogóle od razu. Co ty tam kopiesz?
Łoty!
Co ty tam już kopiesz?
Lapis lazuli.
O, ja redstone'a znalazłem. Jesteś?
Jestem, jestem. Słuchaj, przyda mi się żelazny kilof.
Czekaj, bo ja tu właśnie kopię.
A masz drugi?
Kopię.
Masz drugi żelazny kilof?
No nie, przecież ci zrobiłem chyba.
Nie.
Nie zrobiłem ci? Ojejku, przepraszam. Ja nie wiem, jak ja mogłem. Przepraszam cię bardzo. Nie obrazisz się, mam nadzieję. Ojej, oj. Skończył mi się kilof.
Który?
A jak myślisz?
Żelazny.
Nie.
Czy ja tu właśnie idę między lawą. I jeden mob by tu tylko wszedł i już by było po mnie.
No widzę, niedobrze z tobą, niedobrze.
Diaksy! Mam diamenty! Chodź tu do mnie! Diamenty!
Jesteś człowieku.
Na dole zszedłem tam, gdzie jest to jezioro lawy.
Czekaj, zaraz do ciebie gdzieś pójdę. Jezioro lawy mówisz.
4 diamenty tu są, człowieku. 4. Tak na start.
Czekaj, bo ja nie wiem czy... A, dobra. Ej, ja znalazłem kolejne, o ile nie są to te same. Ale nie, znalazłem kolejne.
Tak?
No. Raz. Dwa. O lol, ale duża ruda, człowieku. A, creeper! I szkielet.
Zastanawiam się, jak stąd wyjdziemy. <laughs> Ale
Ale nie, ja znam drogę powrotną, nie martw się. Ej, gdzie ty jesteś? Powiedz mi.
na dole, gdzie tu jezioro lawy. Ale nie tepamy się na tej serii, okej?
No ja... Okej, ale ja cię... Widzę jezioro lawy, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
A ja widzę twój nick. Obejrzyj się.
Czekaj, może...
Zobacz mój nick.
A, dobra, widzę. Widzę twój nick. Idę do ciebie, idę.
To jest red.
A, bo ty z tej mańki poszedłeś.
No.
Masz tam, gdzie są te diamenty?
Creeper tu jest, a nie diamenty, frajerko. Mówiłem do Creepera, jeżeli o to chodzi.
Dobra, już widzę diaks.
Kościak już mnie zaraz zabije.
Chodź tutaj.
Dobra, ubezpieczam cię. Przyjmuję wszystkie ciosy na siebie.
Dobra, mamy już 9 diaksów. Chodź stąd, chodź. Chodź! Bo oni tu nie przylezą, bo chyba nie mają tutaj jak dojść za bardzo. Dobra, kopiemy się tu w górę w takim razie.
Byś tego redstone'a wykopał chociaż. Będziemy mieli na rzeczy. Albo kopnij ten kilof, ja pokopię jeszcze trochę, ty wychodź.
Czekaj, bo ja tu właśnie poszedłem po żelazo.
Kopnij.
Znaczy po redstone'a.
Kopnij ten kilof, kopnij ten kilof. Albo jak masz ten drugi, to daj.
Nie mam, mam tylko jeden. Ale lagi były, matka.
Fajnie.
Czekaj, zaraz ci zrobię. W ogóle <laughs> drugi odcinek już diaksy, nie? Ale strasznie dużo.
Nie, bo to... No to zależy, bo to zazwyczaj tak jest. Kurde, wystraszyłem się królika. O, drugi zombie. Ała! Będę cię ochronię cię.
O, mnie też bije. Dziękuję. Ja kopę węgiel.
A ja mam
Ekspię na węglu.
Szkoda, że za węgiel idzie dużo expa, za żelazo na przykład nie, no nie?
No bo to są to od razu coś wylatuje z tego, a z żelazo i złoto to wypadają rudy, nie? Dlatego expa się nie dostaje. Ej, ja znowu siebie słyszę.
Szlak. Ginę już, ginę, ginę, ginę już, ginę. Człowieku. Ginę.
Ups.
Idę tam do ciebie.
Jak coś, to ja mam twoje itemy. Ej, weź, bo ja znowu siebie słyszę.
Dobrze. Dobra, czekaj.
A, creeper!
Teraz może być?
Właśnie go rozsadziło.
Słyszysz siebie teraz?
Nie.
No to dobrze.
Nie, słyszę.
No to dobrze.
Słyszę siebie.
A teraz?
Teraz nie. Idziesz tu do mnie?
Tak, idę do ciebie. Ile my już nagrywamy?
Nie wiem, ale chyba niedługo. Czekaj, sprawdzam. 8 minut. Lol, 8 minut.
Dopiero?
Już chyba.
Oła! Pływam sobie, spływam po wodzie i słuchaj, i nagle ten. Ty gdzie ty teraz poszliśmy?
Czekaj, postaram się do ciebie wrócić. I zwrócić twoje itemy.
O, widzę cię. No, jesteś.
Kopę żelazo. O nie, złamałem zasady Minecraftowicza, kopę pod sobą. Ej, no człowieku, znowu słyszę siebie.
No to jak to możliwe? Daleko. A teraz?
No, nie.
No to dobrze.
Ale, nie, dobra, nie słyszę.
No to kopnij, kopnij.
Czekaj, oddaję itemy.
No kopnij chociaż miecz, żebym, wiesz, miał się czym bronić.
No kurde, nie, no znowu.
Co znowu? Słyszysz siebie?
No.
Niemożliwe.
Weź ścisz głośniki.
Poczekaj, ustawiam sobie itemki.
Dobra, teraz jak my stąd wyjdziemy?
O, to się nie martw, mój drogi.
<laughs> Diaksy ważniejsze.
No.
O, dobra, znalazłem drogę wyjścia. Ja już zaraz znalazłem już wyjście. Tylko wykopę żelazo. Miałeś szczęście, bo wbiłeś mi pod kilof, ale cię nie uszkodziłem. Jesteś?
Ej, masz patyki?
Mam.
Wykopmy od razu obsydian.
A, no racja, można. Mam szczęście, że wziąłem tego crafting boxa.
No dobrze. To daj mi ten kilof, ja wykopię. Nareszcie coś chcę wykopać.
Masz, żelazny.
Ale no nie, daj diamentowy na obsydian.
Dobra, ja już wykopę, <laughs> pozwól.
No nie, no ja chcę coś wykopać.
Albo dobra, masz. Ale oddaj mój żelazny.
Dobra, spoko. I tak takimi kilofami będziemy się dzielić, przynajmniej tym.
No, rzeczami ogólnie.
Wejdź tę wodę zatamuj.
Którą?
No tą, co na mnie płynie właśnie.
Ale to idź do tej innej wody, wiesz? Bo tej się nie da zatamować, bo ona ma nieskończone źródło. O, szkielet. Nie, dobra, nie podejmuję się tego. O! No, co za głupia. Co za głupi szkielet. Ej, gdzie ty tam kopiesz? Chodź tu! Chodź tutaj, tutaj zatamujemy wodę i będzie gites. Ops, creeper. O matko, trzy!
Ile?
Trzy! Obok siebie. O! Człowieku!
Where are you?
Człowieku. A już by było po mnie. Jeszcze dwa zostały. Dobra, już nie ma ani jednego. Chodź tu. Tu się przejdziemy. Tu się zatamuje wodę. Pójdę zatamować. Kurde, człowieku, co ty robisz? Ja znowu siebie słyszę.
Ledwo uratowałem nasz diaksowy kilof.
Jak to?
No dedłem prawie. Mam jedno serduszko.
Lol.
Ty, ja muszę się jakoś odnowić. Znaczy, wiesz.
Co za głupia woda.
To ja się tu zamknę. Muszę coś zjeść. Dobra, niech będzie. Zgadnij, co jem.
Nie wiem.
<laughs> Mięso zombiaka.
<laughs>
Ty, skończmy ten odcinek, czy nagramy do końca tego cave'a?
Wiesz co, możemy skończyć ten odcinek i po prostu zaraz nagramy kolejny.
No dobra, to, że tak powiem, robimy odcinkowe cięcie, czyli następne.
I do zobaczenia.